Chodź, Danica, chodź. Chodźcie, chodźcie. Siad. Danica, chodź. Siad. Danica, siad. Siad. Rico, Danica. Suzy. Tak. Rafciu. Rico. Rikuś. Rikuś. Danica. Poczekajcie. Muszę poszukać dla, dla Suzy, bo ona nie chce swojego, tylko woli czyjeś, więc proszę bardzo, Suzy. Rikuś. Rico. Daniczka. Rafciu też, tak. Suzy. Suzy, tak. Grzeczne pieski. No, Aksel, zaraz też do ciebie pójdę. Rysiu, Rysiu. Danica. Rafcio. Już zaraz. Suzy. Tak. Dobre pieski, kochane. Takie kochane jesteście. Takie kochane. Poczekajcie. Zaraz wam Kasia da. Rico. Danica. Suzy. Tak. I Rafciu. Rafciu też, tak. Dobre pieski. Rico. Danica. Suzy. I Rafcio. Już, Aksel, zaraz do ciebie idę. Tylko tu ekipa wyjdzie. No, no to dalej, wychodzimy. Idźcie biegać, idźcie. Idźcie, idźcie. Idźcie, idźcie. Tak, idźcie biegać. Na razie dziękujemy Państwu. No, i co? I co, laleczko? Już idę trochę do Akselka, bo on też by chciał. No. Rafciu, tylko nie bądź zazdrosny, dobrze? Ojej. Kto tutaj biedny? Kasia ci da tutaj, patrz, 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 patrz. O, widzisz? Patrz. Tak.
Tak. No widzisz, ty też chciałeś, nie? No właśnie. Tak, Akselek. Akselku? Tak, kochany. Rafciu. Rafciu, kochany. I Suzy. I Suzy. Tak. Suzy. No tak. Zaraz ci Kasia da. Poczekaj. Tylko ci poszukam te, te dobre kulki. Tak? Zaraz ci Kasia da. Poczekaj. O, są, widzisz? Te, te kulki ty lubisz? No już, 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 już. Już ci Kasia daje zaraz, tak? Czekaj. Ach, muszę na chwilkę zatrzymać. Tak, grzeczne jesteście pieski, kochane. Tak, kochane. Danica? Danica, siad, tak. Ryśku, chodź. Masz. Już, już, tak, Danica. I Suzy. I Suzy, tak. Grzeczna, Suzy. Grzeczna. I Rafcio. Tak. Suzy. Masz Suzy. Tak, dobre pieski, kochane jesteście, Daniczka. Tak. Rysiu? Nie, Danica nie. Ry, Riko? Riko? Nie, Danica. Riko. Rikuś. Tak. Danica? Suzy? Suzy? Masz. Tak, dobre pieski, kochane. Tak, i Rafciu. I Rafciu też. Tak. Ojejku. Ojejku. Masz Suzy? A, ten ci nie smakuje, tak? O, cicho, zjadła. Twoje ci się już znudziło, tak? Proszę, Danica. To zaraz ci poszukam. O, ty lubisz te kuleczki, tak? To jest, to jest jedzenie tego, George'a. A to jest Rafciu. Tak. No takie grzeczne pieski, kochane są. Takie kochane. Takie, Rysiu, kochane pieski są. Tak, moje kochane. Moje kochane. Takie grzeczne. I Rafuś. Rafuś taki kochany, nie szczeka na Rikusia? Grzeczne pieski. Tak. Grzeczne.
Kochane, Danica też jest kochana, tak. Tak. Takie kochane pieski są. I proszę, Suzy, proszę. Tak. I Rabciu też dostanie. Proszę bardzo. Tak, kochane jesteście. Takie kochane. Dobra, nam się drzwi zamkną. A! Uuu, chodźcie, chodźcie. Rico, Leniczka, chodźcie. To na razie pieski, tak? Trochę sobie ci pobiegają, później przyjdę do was. No tak.